Ostatnio usłyszałam, że moja wizja świata, relacji jest nierealna. Może Ty też tak myślisz? Może boisz się, że to, co mówię, jest zbyt piękne, aby było możliwe. Dziś opowiem Ci, dlaczego jednak to wszystko jest możliwe i dlaczego może być tak pięknie i dobrze. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Ostatnio pani, która jest psychoterapeutką małżeństw, par i jednocześnie jest osobą poszukującą miłości, jest singielką, napisała do mnie, że moja wizja świata i relacji jest piękna, dająca nadzieję, a jednocześnie nierealna. I te jej słowa tak mnie zatrzymały, zaczęłam się nad tym zastanawiać, czy aby rzeczywiście tak jest, że ta wizja jest nierealna, że to jest <laughs> niemożliwe do spełnienia. I wiesz co? Dochodzę do wniosku, że jednak nie. Że to, czy ta wizja się, moja wizja wydaje się komuś realna lub nie, zależy od nastawienia. I zastanów się, jak jest u ciebie. Bo pomyśl o tej przysłowiowej szklance. Czy masz tendencję do widzenia, że jest do połowy pusta, czy raczej do połowy pełna? Jeżeli koncentrujesz się na tym, co jest złe i związkach, które nie wychodzą, a ta pani siłą rzeczy ze względu na swoją pracę, do, na terapię par czy terapię małżeństw nie zgłaszają się małżeństwa szczęśliwe, w których się dobrze wiedzie, a raczej takie, które mają problemy. Więc jeżeli taka pani ma kontakt przede wszystkim z takimi mm, związkami, to gdy słyszy, że wszystko może się dobrze ułożyć, ludzie mogą się dogadać, no może być dla niej nie do przyjęcia, bo ona subiektywnie tkwi w pewnej takiej bańce, bańce doświadczeń. Można powiedzieć, że ja też tkwię w bańce doświadczeń, gdzie co i rusz mm, rozmawiam z dziewczynami, którym, które pokonują, przełamują się w drodze w kierunku małżeństwa, miłości małżeństwa i rozkwitają w tym, spełniają swoje marzenie. Mam mniej do czynienia z takimi nieudanymi związkami, chociaż też na forum w kursie rozmawiamy o tym, że dziewczyna właśnie chodziła na randki, ta randka się urwała, no też jakieś trudne doświadczenia. Jednak prawdą jest, że dziewczyny też mówią o swoich sukcesach i ich dużo słyszę, co mnie utwierdza w tym, że naprawdę i ta droga, którą Wam proponuję i, i ta wizja świata jest realna, bo mm, podam Wam kilka przykładów, bo to <laughs> mogłam wymieniać godzinami, a nie o to chodzi. E, takie trzy, na przykład um, Monika, o której kiedyś Ci pisałam w newsletterze, dosłownie na dniach, w ostatni weekend, e, że teraz jak będziesz słuchać, to będziesz już słuchać tego odcinka, to już będzie pewnie półtora tygodnia.
Wzięła ślub. I pamiętam, jak się spotkałyśmy pierwszy raz, ona i kurs, przerobiła kurs, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji. I też miałyśmy kilka sesji coachingowych, to ona przyszła do mnie z takim bólem, bo słyszała, że z jej wartościami i oczekiwaniami nikogo nie znajdzie. Skoro jest osobą wierzącą, praktykującą i zasady Kościoła są dla niej ważne, to w ogóle sensownego faceta w życiu nie spotka. I tak słyszała non-stop naokoło. A my pracowałyśmy nad tym, żeby ona umiała dobrze komunikować swoje potrzeby. Żeby nie mówiła tego tak ostro, że chce tego i tego, tylko żeby mówiła ta, w taki sposób, żeby druga strona mogła to usłyszeć bez poczucia bycia atakowaną. I też um, właśnie uczyłyśmy się nad dobrą komunikacją, um, uczyłyśmy się dobrej komunikacji potrzeb, a nie obniżania standardów. Ona nie obniżyła swoich standardów, ona po prostu inaczej zaczęła o nich mówić. No i spotkała mężczyznę swojego życia. Teraz wzięli ślub. Ten związek już trochę trwa, naprawdę fajnie się rozwija z tego, co ona mówi. Mówi o swoich uczuciach, mówi o swoich potrzebach, o byciu szanowaną, o tym, jak, jak tutaj przełamują też kolejne problemy, bo właśnie ta praca nad sobą jej spowodowała, że ona lepiej rozumie mężczyznę, z którym jest i łatwiej przeprowadza spory. Albo Marzena, inny przykład, jej historia jest na moim blogu. Ona pracowała tylko z kursem online i przepracowała swój schemat wyboru mężczyzn i teraz jest już kilka lat po ślubie. Ale co ważne, wiesz, ona dała szansę mężczyźnie, który był jakby nie z jej bajki, nie był zupełnie inny, ale tak się otworzyła. Z ciekawością zaczęła się z nim spotykać, a później zaczęła odkrywać, że tak naprawdę ten mężczyzna jest dokładnie takim, jakiego ona szuka. I nie było oczywiście zawsze pięknie i łatwo, że żyli długo i szczęśliwie. Później były trudności, ona zmieniła miejsce zamieszkania, adaptacja, dogrywanie się. To wszystko jest w związku, to jest trudne. Ale gdy myślę o tym, że pracujesz nad sobą, jak już masz taką umiejętność, to później te trudności też umiesz przezwyciężyć, bo no właśnie taki trzeci przykład Eweliny, która była na moich warsztatach, a później mieliśmy kilka sesji coachingowych i ona bardzo dużo um, przepracowała takich przekonań i oczekiwań swoich, zweryfikowała je, czy, czy to naprawdę jest jej potrzebne, czy naprawdę tego szuka, czy czegoś innego. I część tych przekonań, oczekiwań została, a część stwierdziła, że nie, to było jakieś wyniesione z domu, jakieś tłoczone przez kulturę, odrzuciła je. I w końcu poznała Tomka.
I wiesz co, lepiej rozumiejąc siebie, swoje potrzeby, oczekiwania, ale też lęki, gdy widziała, jakie ma lęki w sobie, co nią kieruje, lepiej rozumiała też mężczyznę, rozumiała tego Tomka. I jak pojawiała się jakaś trudność, to ona zamiast działać impulsywnie, potrafiła się zatrzymać i z nim dogadać. I razem, oni razem stworzyli związek. Ona też go nauczyła tego, żeby rozmawiać. Wzięła na siebie na początku ten trud, um, tego, czego się nauczyła też na coachingu i w kursie, że żeby właśnie wysłuchać, zrozumieć i powiedzieć o sobie, nie uciekać. Nauczyła się stawiać granice i jednocześnie przyjmować granice innych, czy słuchać o, o lękach, potrzebach czy oczekiwaniach też mężczyzny. No i stworzyli związek. Parę, chyba z dwa lata spotykali się, a później wzięli, wzięli ślub i teraz są małżeństwem już um, parę, parę miesięcy, jeszcze rok nie minął, ale parę miesięcy minęło od, od ich ślubu. I, i są szczęśliwi. I historie, i zarówno te trzy historie tych dziewczyn, jak też myślę o swojej, to jest to, że no dla mnie ta wizja relacji jest właśnie taka, że, że da się dogadać. Co nie znaczy, że <laughs> nigdy nie płaczemy, nie? Że nigdy nie mamy takich kłótni, czy nigdy nie jesteśmy zranione, albo my nie ranimy. Nie, myślę, że ja i każda z tych dziewczyn zraniła mężczyznę, z którym jest, swojego męża, została zraniona, myślę, że płakała przez niego albo ze swojej bezsilności, a jednocześnie miała narzędzia, umiejętności, żeby ten związek dalej budować, żeby on był dobry, żeby przezwyciężyć ten kryzys. No bo jeżeli słyszysz moją wizję, że, że to jest takie cukierkowe i wszystko będzie dobrze, no nie. Nie w tym sensie, że nigdy nie będzie przykrości, że nigdy nie będzie kłótni, że nigdy nie będzie jakichś trudnych momentów. Będą. Chodzi o to, żebyś umiała sobie w nich poradzić, żebyś miała taką świadomość siebie, żebyś nie reagowała impulsywnie, jak małe dziecko, tylko żebyś się zatrzymała i się zastanowiła, dobra, o co w tym chodzi? Dlaczego? Co tu się między nami zadziało? Co, um, czego mi brakuje? O co jemu chodzi? Czego jemu brakuje? Żebyś właśnie umiała to przeanalizować. I jeżeli tego się nauczysz, to jesteś w stanie taką swoją postawą zarazić mężczyznę i wtedy naprawdę dzieje się bajka. Bo dla mnie bajka to jest to, że jest miłość, taka miłość prawdziwa, taka bliskość, że właśnie nie boisz się stać przed tym mężczyzną i on nie boi się stać przed tobą nago, nago tak emocjonalnie, duchowo, czy jak to nazwiesz, psychicznie, że wiesz, nie, że no jakby może, może pokazać swoją bezradność, bezsilność, słabość i nie zostanie zmiażdżony. I ty tak samo nie zostaniesz zmiażdżona. Ale do tego właśnie jest potrzebna praca własna i e, tak, właśnie praca własna.
Także jeżeli pasuje Ci ta moja wizja, <laughs> to zachęcam Cię, sięgaj po materiały, które są dostępne, płatne, bezpłatne. Z moich możesz korzystać, możesz korzystać też z materiałów innych ludzi. Skorzystaj z tego, co dla Ciebie jest dobre i, i wzrastaj. Nie tyle się rozwijaj, tylko wzrastaj i, i ciesz się życiem i pełnią miłości. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!